Witam wszystkich. Postanowiłem nagrać nową serię z dość starej gry. Wyszła ona w lipcu bądź listopadzie 2000 roku. Także trochę lat ma, grafiką mnie zaskakuje. Jest to symulator, ale bardzo fajny. Symulator samolotów, a raczej takich składanych samolotów. Jak może dawniej kupowaliście z takiego styropianu, cienkiego, lekkiego, to właśnie to jest na takiej podstawie takich samolocików sklejanych, modeli. Więc jestem tutaj przy tworzeniu nowej postaci. Z góry przepraszam Was za małe okno, w trakcie gry to się zmieni. Założę sobie tutaj nową postać. Tutaj już wcześniej sobie grałem przez 3 misje. Chciałem sobie po prostu odświeżyć pamięć o tej grze. I tak, w tej grze może od razu przejdziemy do kampanii. Można tutaj grać multiplayer, ale no niestety nikt w to już nie gra, przyznajmy się szczerze. Więc od kampanii zaczniemy od aliantów. Jest tu jeszcze OS, czyli siły osi. Lecz nie będę chyba prawdopodobnie grał. Na razie zrobimy sobie pierwsze 10 misji aliantów. W pierwszej misji dostępny tylko jest jeden model samolotu. Nie jest on super szybki, super sprawny, a kadłub ma bardzo mały. Co trzeba zrobić? Cele główne mamy tutaj opisane, czyli znaleźć farby, model, klej, plany nowego samolotu. I ogólnie tutaj mamy parę sektorów. One są tam jakoś podpisane. Startujemy oczywiście od takiego pokoju. Zaraz zobaczycie. Znajdujemy się teraz w głównej bazie naszej. Wygląda ona tak. Tutaj mamy hangar, radar. Jeśli ona zostanie zniszczona, przegrywamy. I dwa broniące go czołgi. Musimy latać po pokoju. Możemy stłuc wazony, jakieś ozdobne talerze i z nich wypadają nam różne przedmioty, na przykład paliwo, amunicja, czy też różne inne przedmioty potrzebne do misji, typu klucze. Wypadają też właśnie gwiazdki. Po zdobyciu 10 gwiazdek nasza broń staje się silniejsza. Co to oznacza? Po prostu mocniej uderzamy z tej podstawowej broni bądź z niektórych takich lepszych. Teraz zebrałem klej. Tu jeszcze jest wazon do rozwalenia.
A i tam wypadła amunicja. Tu widzę... Co to jest? Plany? Nie. Model i plan. Tak. Tu jeszcze coś mamy. Tu są plany. Ta gra jest po prostu niepojęta. No ale mówię, robiona dość dawno temu. Czasem no niestety można się zabić o grafikę tej gry. Co to oznacza? Wlatując za szafę, bądź gdzieś w jakieś ciężko dostępne miejsce, po prostu możemy się rozbić. Takie uderzenie, o jak pokażę wam, to pyk. Zabrało nam tylko 1 HP, ale uwierzcie, zablokując się w takiej szufladzie czy pod łóżkiem, możemy po prostu całkowicie się rozwalić i to naraz. Tak, zebraliśmy sobie wszystko, co było do zebrania. Teraz sobie gasimy światło. Pojawia nam się klucz do otwarcia pokoju i zaczyna się nasza główna misja. Tutaj musimy z początku rozwalić czołg, który tam stoi. Właśnie możemy używać pod spacją zwykłej amunicji bądź rakiet, które mamy. Weźmiemy sobie amunicję. Tu jest też masa rzeczy do rozwalania, z których wypadają te gwiazdki, czy tam naprawa samolotu. Tu są też talerze ozdobne do rozwalenia. To wszystko można naprawdę rozwalić, uzbierać gwiazdki, co się bardzo przydaje w późniejszych misjach. Teraz nie aż tak bardzo, ale po zebraniu tych 10 gwiazdek jest naprawdę dużo mocniejsza broń i bardzo się to przydaje w starciach, szczególnie już z NPC, czyli po prostu z wrogimi samolotami. No i właśnie tu jeden do nas leci. Tam na dole oni mają swoją bazę. Tam są schody i jest ich baza. Na początku tam no, nie wolno po prostu lecieć, gdyż wszystko, co tam stoi, bierze nas na hita. Jedno uderzenie i misję musimy robić od nowa. Także no nie warto lecieć. Szukam czegoś ciekawego, ale nic nie ma. Czekamy na naszego kolegę. No tak, tę misję znam. O, leci. Bo robiłem ją kilkakrotnie.
O, ktoś się roztrzaskał i to nie byłem ja. Dobra robota, pilocie. Powrót do bazy. Tak, aktualnie możemy wrócić do bazy. Dla lepszego tam uzyskania wyniku możemy sobie oczywiście pozbierać te gwiazdki, pozbierać naprawę, zebrać wszystkie paliwo, jakie mamy dostępne. To jest akurat naprawa. Gdzieś tu było jeszcze paliwo. Gdzieś tu było... O, jest. I teraz wystarczy, że usiądziemy na lotnisku i zakończymy misję. Tak, pierwsza misja była naprawdę prosta. Oj, <laughs> brakło. Brakło dosłownie kawałka. Tak, na początku troszkę się tutaj ciężko lata, ale z czasem można to zgrać wszystko. I tak, jak widzicie, zabiliśmy jeden samolot, 3 czołgi, mieliśmy 100 kadłuba, 98 paliwa i za to wszystko są punkty podliczane na sam koniec. Zdobyliśmy też oczywiście nowy medal i nowy typ samolotu. W kolejnej misji możemy go wziąć, wykorzystać, latać nim już do końca misji, ale oczywiście w kolejnych misjach zdobędziemy nowe plany broni, nowe plany samolotu i tymi samolotami będziemy mogli latać, znajdować te nowe bronie i z nich korzystać. Także serdecznie zapraszam Was do kolejnych misji. Pozostało ich jeszcze 9 albo 19, jeszcze się zobaczy. I z tego miejsca Was żegnam.